Cóż, witam wszystkich serdecznie. Wzornictwo przemysłowe, co to takiego jest? Tym, czym budynek jest dla architekta, tym dla nas jest każdy produkt, który nas otacza. Jest, są to telefony, są to samochody, są to krzesła, w które siedzimy. Za to jest też po części odpowiedzialna, co prawda, architektura wnętrz, ale tutaj można powiedzieć, że projektanci dosyć płynnie wymieniają się swoimi zadaniami. Może powiem teraz troszeczkę, jak ja się tutaj dostałem na A S P. Otóż po maturach, może zacznę inaczej. Rysowałem od szkoły podstawowej. Dopiero w gimnazjum zacząłem bardziej interesować się motoryzacją i poczytałem troszeczkę odnośnie projektowania samochodów. Zafascynowałem się tym kierunkiem. Wiedziałem, że w Polsce są niewielkie szanse na studiowanie tego, aczkolwiek dowiedziałem się, że jest coś takiego we Wrocławiu jak wzornictwo przemysłowe, na którym jest specjalizacja pod tytułem projektowanie środków transportu. Z tego robi się pracę licencjacką, później pracę magisterską. Ale wszyscy mówili, Karol, nie, projektowanie aut, mało ludzi się na to dostaje, mało ludzi osiąga w tej branży sukces, pójdź na architekturę. W związku z tym, że dysponowałem jakąś wyobraźnią przestrzenną i, i uczyłem się tego rysunku, tak na marginesie to jestem samoukiem, jeżeli o to chodzi. Poszedłem na tą architekturę wnętrz na Politechnikę Łódzką. Nie byłem tam szczęśliwy pokrótce. Zawsze brakowało mi tego rysowania aut i po pół roku zostawiłem te studia, popracowałem troszeczkę w branży reklamowej, co uważam, że dało mi też całkiem sporo. No i dostałem się tutaj na, na A S P. To jest w ogóle dosyć śmieszna historia, bo ja praktycznie nigdy nie malowałem, rysowałem tylko. Dowiedziałem się dwa dni wcześniej, tak naprawdę troszkę na takim freestylu, można powiedzieć, e, tutaj, e, bo dwa dni wcześniej e, kupiłem jakieś swoje pierwsze farby, dowiedziałem się, że trzeba z tym wszystkim przyjść i z egzamin z malarstwa. E, dostałem jeden punkt na dziesięć, ale nie zmieniło to faktu, że troszeczkę uratowałem się rysunkiem i tym, co jest najważniejsze na tych egzaminach, czyli zadaniem projektowym, które jest wyceniane na, z tego co pamiętam, dwadzieścia cztery punkty, gdzie rysunek ma dziesięć i malarstwo też dziesięć. To zadanie polega na, na sprawdzeniu naszej wyobraźni przestrzennej. Dostajemy jakąś kartkę, guzik, igłę, mamy z tego coś skonstruować. Te zadania są różne w, w, w każdym roku.
No i jakoś się udało. Później, można powiedzieć, już było tylko z górki. Pierwszy rok na wzornictwie przemysłowym jest, jest tak jak chyba na każdych studiach, takim, gdzie jest najwięcej przedmiotów. Troszeczkę mało jesteśmy jeszcze określeni. I tutaj to, co jest warte zaznaczenia, że dla pierwszego roku wszystkie przedmioty są, dla każdego studenta są takie same. Po pierwszym roku wybieramy dopiero pracownie dyplomujące, o których za chwilę powiem. Ale najpierw w pierwszym roku jest taki bardzo ważny przedmiot, projektowanie właśnie takie ogólne, kierunkowe, na którym projektuje się butelki, projektuje się też dwa D, zagadnienia z, z komunikacji wizualnej, przeróżne rzeczy, zabawki i tak dalej, czyli coś, co później jakby z każdej pracowni jest wzięte, żeby poznać te pracownie. Tutaj jest spis tych pracowni. Ja jestem na pierwszej, czyli właśnie na transporcie. Pracownia projektowania kinetycznego, tam zajmują się rzeczami związanymi z jakimiś układami mechanicznymi i ubierają to w ładny design. Przykładowo z tego, co się orientuję, obecnie projektują jedno, jedno z zadań, którym się zajmują, to jest taki rower elektryczny. Dostali silnik, koło, jakieś wymiary, muszą do tego ubrać ideologię i to ubrać ładnie w design. Bardzo fajny, bardzo fajna pracownia, którą też rozważałem przy wyborze. Narzędzia, środowisko pracy, o tym za dużo wam nie powiem. Wiem tyle, że tam jest coś takiego jak taki typowy product design, trochę taka IKEA, projektują różne przyborniki i tego typu rzeczy. Produkt to w sumie bardzo zbliżony do tej poprzedniej pracowni, różnego rodzaju zabawki i nie tylko. Biżuteria mówi sama za siebie. Może dodam tylko, że jest fajna swoboda na pracowni biżuterii, jeżeli chodzi o kierunek tego, co chcemy robić. Komunikacja wizualna, o której chciałem wam troszeczkę powiedzieć, bo troszeczkę sobie z tego też dorabiam, czyli, projekt, czyli branding, projektowanie logo, papierów firmowych, wizytówek, tego wszystkiego. I tutaj pokażę wam rzecz, którą robiłem też jako w ramach projektowania edytorskiego takiego przedmiotu. To są wycinki z księgi znaku. To jest coś takiego, czym opisuje się logo, czyli nawet to logo, które jest Studia na Horyzoncie. Ktoś to zaprojektował, ktoś to zaplanował, że to jest taki font, tam są takie światło między literami. To jest taka ciekawostka, z której może nie każdy zdaje sobie sprawę. No i to tak w ramach tego. Tutaj już jest pracownia czterysta osiem. Zdjęcie zrobiłem ostatnio na zajęciach, żeby wam pokazać, jak wygląda praca. Tutaj po prawo siedzi nasz jeden z prowadzących i właśnie udziela korekty jednym ze studentów.
Polega to na tym, że w zasadzie na takiej luźnej rozmowie i po prostu radach, czyli nie jest tu nic odgórnie narzuconego, oprócz tematów, które wykonujemy. Natomiast droga, którą podążamy, jak to rozwijamy, jest wspierana przez prowadzących, to jest bardzo fajne. Nie ma tu takiej, takiej tremy, że o, on za chwilę powie, że to jest bez sensu w ogóle, coś innego. Oczywiście, jeżeli są to złe pomysły, to czasami musimy troszeczkę się opamiętać i od tego są prowadzący. Może teraz troszeczkę o projektowaniu aut, czyli jakby meritum tego, czym chciałbym się zajmować w życiu, czym już troszeczkę się zajmuję. Pokażę Wam takie podstawowe etapy projektowania. Tutaj po lewo na górze to jest szkicowanie, tak jak w przypadku architektury wnętrz, jak tu koleżanka mówiła, tutaj bardzo ważne są takie zdolności plastyczne, umiejętność wyobraźni przestrzennej i od jakby pokazywania tych powierzchni. W projektowaniu to jest, jest to szczególnie istotne. Te dwa pozostałe obrazy to jest Photoshop, Digital Painting. Używamy tabletów graficznych. Jeżeli ktoś wybiera się na ten kierunek wzornictwa przemysłowego, jest on raczej niezbędny. Na jakiejkolwiek pracowni dyplomującej się przyda. Ale to nie są duże koszta, także w granicach trzystu złotych można nabyć już taki podstawowy tablet. Jest takiego, osobiście korzystam i, i, i da się coś z tego, z tego stworzyć. Kolejny etap projektowania to jest model trzy D, który modelowanie trzy D i programu obsługi też uczą nas, na, prowadzą tutaj na uczelni. I kolejny etap to jest już render. Tego też się uczymy. Jak zrobić tak fajnie, stworzyć scenę, dobrać materiały, żeby ten projekt, projekt fajnie pokazać. Ja nie powiem, że to jest jeszcze oczywiście ideał. To jest jakaś tam moja ostatnia rzecz, którą, nad którą pracuję. Natomiast naprawdę są, możliwości są ogromne i, i taka jest prawda. To jest mój kolega ze studiów, obecnie jest na magisterce, to jest jego praca licencjacka. Zaprojektował pojazd Bugatti, wykonał też model w skali i w ten sposób wygląda jakby obrona pracy w ogóle odnośnie samego studiowania S P. Na każdym semestrze mamy taką jedną prezentację końcową, w której bronimy swoich projektów. To jest bardzo fajne, bo uczy nas właśnie przedstawiać później licencjat czy magisterkę. Tak pokrótce wygląda to projektowanie aut. Oczywiście tych procesów jest, później dzieje się o wiele więcej w normalnej branży. Później jest na przykład skanowanie takiego modelu, wprowadzanie poprawek w programie trzy D, jakichś ograniczeń technologicznych. Ogólnie ten proces jest bardzo zbliżony w wielu markach, one mają jakieś swoje odstępstwa, ale tak jakby to są elementy wspólne tego projektowania aut. Mi się to bardzo podoba, bardzo się tym jaram i, i uważam, że niektórzy mówią, że dzisiaj wszystkie auta na ulicach są takie same. Ja tak nie twierdzę, bo jeżeli przychodzi do ciebie osoba z działu wyżej, dostajesz package auta, który ma wyglądać tak, ma tyle i tyle metrów, ma spełniać takie i takie cechy, ergonomię musisz do tego zaprojektować, masz naprawdę małe pole do popisu i to nie jest często wina projektantów, że auta wyglądają tak, jak wyglądają. To tak w woli obrony projektantów aut. I to, czym chciałbym podsumować tutaj to wzornictwo przemysłowe, projektowanie aut, że nie chcę was namawiać do tego kierunku, chciałbym was namówić do tego, żebyście nie rezygnowali z tego, czym się zajmujecie, bo ja z tego zrezygnowałem i zrobiłem sobie rok przerwy. Może nie był to rok zmarnowany, bo jakoś to uratowałem tą pracą w, w agencji reklamowej, ale nie rezygnujcie po prostu z jakichś swoich marzeń i celów. Dziękuję.